Ja. Ta ta ra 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 ra. Ta ta ra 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 ra. Tam ta ra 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 ra. Jakiż to uroczy facet, kulturalny, religijny, absolutnie apolityczny i zupełnie bezpartyjny. Jakie wzniosłe ideały głosi szeptem na uboczu, jaki czysty, święty płomień bije z tych szlachetnych oczu. Jakiż on ma program piękny, słuszny i prostolinijny, absolutnie apolityczny i rozkosznie bezpartyjny. Ma być tak: cywilizacja, demokracja, wolność słowa, duch zwycięzca, rząd wszechludzki, tudzież zgoda wszechklasowa. Serce rośnie, kiedy słucham jego tyrad melodyjnych, absolutnie apolitycznych i uroczo bezpartyjnych. Ma być również sprawiedliwość, czysta sztuka, pokój wieczny, miłość, błogość, szczęście, słowem świat wspaniały i bajeczny. Taki program zachwyt budzi. Toż to istny raj biblijny, absolutnie apolityczny i cudownie bezpartyjny. Wiesz, czy mówię, bóstwo moje? Wszystko pięknie i prześwietnie, ale jak to niby zrobić i wprowadzić w czyn konkretnie? Wszyscy pójdą za twym głosem, każdy cię jak zbawcę przyjmie. Absolutnie apolitycznie, z entuzjazmem bezpartyjnie. Ale powiedz mi, wieszczuniu, archaniele i proroku, kto załatwi te drobnostki, szczęście, zgodę, wolność, pokój? Wieszcz zadumał się głęboko, potem westchnął elegijnie.
Absolutnie apolitycznie i przedziwnie bezpartyjnie.
I natychmiast najkonkretniej opowiedział o swym planie. Zaczął od Santissimusa, skończył zaś na Guderianie. Tak wylazła z Archanioła stara świnia reakcyjna, absolutnie apolityczna i zupełnie bezpartyjna. Pa, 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 pa.